Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Hajs z neta, w którym omawiamy najciekawsze sposoby na zarabianie w internecie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam jedną z najciekawszych aplikacji w ostatnim czasie, a mowa tu o aplikacji A K T, która oferuje nam losowy bonus do dwustu euro. Czym jest A K T? Jest to giełda portfeli kryptowalutowych, która wystartowała około dwudziestego drugiego marca i przywitała nas dość ciekawymi bonusami za rejestrację i polecenia. Aplikacja jest przeze mnie sprawdzona i w pełni wypłacalna. Mi za rejestrację udało się zarobić około dwudziestu pięciu euro, tak jak widzicie to teraz na ekranie. Bonus otrzymujecie w tokenie Actio, który możecie zarówno wymienić na inne kryptowaluty, jak i po prostu sprzedać i wypłacić na konto euro. Jak otrzymać bonus? Zarejestruj się i pobierz aplikację z linku w opisie. Dokonaj weryfikacji tożsamości składającej się z zdjęcia dowodu tożsamości, selfie oraz potwierdzenia adresu, na przykład wyciągu z aplikacji bankowej. Następnie przejdź do trzeciej zakładki w menu i wpłać przelewem SEPA przynajmniej pięćdziesiąt euro. Czas, po jakim przychodzi taki przelew, to około dwa dni robocze. Gdy wpłata dotrze na konto, wykonaj transakcję kupna-sprzedaży kryptowaluty za całość wpłaconego depozytu, na przykład kupno bitcoina. Gdy to zrobicie, pozostaje jedynie czekać na otrzymanie bonusu. Zapraszam do opisu pod filmem, subskrypcji naszego kanału oraz komentowania filmów. Jeśli masz jakieś pytania do nas lub samej aplikacji, napisz pod filmem, a pomożemy najszybciej jak się da. Trzymajcie się, cześć!